Cześć, dzień dobry, witajcie ponownie dzisiaj. Moi drodzy, chcę Wam zaprezentować pewne nadużycie w przekładzie Nowego Świata tym razem. Tym razem, kolejny raz znaczy. <laughs> Które w moim odczuciu jest takim znakiem rozpoznawczym, jeśli chodzi o organizację Świadków Jehowy i jej członków. Oczywiście nie wszystkich, ale wielu z nich lubi to robić. Za chwilkę przeczytam Wam ten fragment w przekładzie angielskim, w przekładzie, który sam dokonam, ten dosłowny, przekład polski przed rewizją, przekład polski po rewizji z 2018 i przekład interlinearny Vocatio. Po przeczytaniu tych fragmentów troszeczkę je zinterpretujemy. Opowiem Wam, dlaczego mi się to troszeczkę, troszeczkę w cudzysłowie nie podoba. I zaprezentuję Wam też drugi temat, dotyczący poniekąd też tego zagadnienia, które teraz poruszę. Niemniej miał być to osobny film, ale myślę, że można zrobić z niego jeden wspólny i po prostu dam to w tytule. Dobrze, przejdźmy zatem do fragmentu Mateusza 5:19. Wyświetlam Wam teraz ten fragment. Możecie sobie przeczytać, jak w języku angielskim to wygląda, dosłownym i polskich dwóch. Zacznijmy od dosłownego z języka angielskiego. Kto więc złamie jedno z tych najmniejszych przykazań i naucza tego innych, będzie nazwany najmniejszym w Królestwie Niebios. Ale kto je czyni i naucza ich, będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebios. Przekład polski przed rewizją. Kto więc łamie jedno z tych najmniejszych przykazań i tak uczy ludzi, będzie nazwany najmniejszym w odniesieniu do Królestwa Niebios. Każdy zaś, kto je spełnia i ich naucza, będzie nazwany wielkim w odniesieniu do Królestwa Niebios. No, w porządku. Ale przechodzimy do przekładu na język polski 2018 rok. Kto więc łamie jedno z najmniejszych przykazań prawa i uczy tego innych, nie będzie się nadawał do Królestwa Niebios. Natomiast każdy, kto te przykazania spełnia i ich uczy, będzie się nadawał do Królestwa Niebios. Przejdźmy teraz do przekładu interlinearnego Vocatio. Który, jeśli by więc rozwiązał, czyli unieważnił, jedno z przykazań tych najmniejszych i nauczałby tak ludzi, najmniejszym nazwany będzie w Królestwie Niebios. Który zaś czyniłby i nauczałby, ten wielkim nazwany będzie w Królestwie Niebios. Moi drodzy, czy zauważyliście, co miałem na myśli, mówiąc, że świadkowie Jehowy lubią coś robić? Co lubią robić? Ano lubią osądzać. Oni uwielbiają wydawać sąd już za życia na kimś.
To jest moim zdaniem, kiedy oglądałem tę organizację od wewnątrz, kiedy brałem udział w zebraniach, nieodzowna część Świadków Jehowy, czyli osąd. Nikt nie poddaje innych osób tak ostracyzmowi, jak właśnie Świadkowie Jehowy. Moi drodzy, przekład Nowego Świata z angielskiego jest inny od polskiego z 2018, diametralnie inny. W przekładzie angielskim ten, który robi to, co jest według pisma tutaj określone jako nie do końca dobre, znajdzie się w królestwie, ale będzie nazwany tam najmniejszym. Co w przeciwieństwie do przekładu angielskiego robi przekład polski? No, przekład polski zmienia tę rzeczywistość, tę sytuację, kompletnie zmienia tę narrację, bo ten ktoś nie znajdzie się w Królestwie Niebieskim, ponieważ na to nie zasłużył. I tak, przekład angielski, przekład interlinearny, przekład polski przed rewizją, wszystkie są zdania, że ktoś, kto dopuści się tego opisu, tu błędu, będzie najmniejszym w Królestwie. Nie ulega to wątpliwości. A w przekładzie polskim z 2018 w ogóle nie znajdzie się w nim. I moi drodzy, skąd ta różnica? Dlaczego to się tutaj stało? Oczywiście dlatego, że przekład Nowego Świata w języku polskim ma moim zdaniem kompletnie autonomicznych, nie interesujących się tym, co powie centrala, tłumaczy. Uznali, że oni muszą przekonać świadków do swoich prawd, swoich doktryn. Mam wrażenie, że przekład Nowego Świata w języku polskim niedługo stworzy nam taką odrębną, autonomiczną religię poza Świadkami Jehowy. Świadkowie Jehowy w Polsce to będą. Bo tutaj ewidentnie coś dzieje się nie tak z tym przekładem. Jest zupełnie inny od każdego innego przekładu Nowego Świata na dany język. W żadnym nie ma takich zmian. W żadnym. Sprawdziłem to i w innych językach. 5:19 pozostaje tylko w języku polskim w taki sposób oddane. Tylko. Nie wiem, czy tłumacze z polskiego na polski kontaktowali się z biurami do spraw tłumaczeń, ale jeżeli taka zgoda nastąpiła, to dlaczego do tej pory w języku angielskim ten tekst brzmi zupełnie inaczej? Dlaczego ta sytuacja nie została zmieniona? Moi drodzy, tak jak mówiłem, Świadkowie Jehowy lubią osądzać, lubią stawiać się wyżej nad innymi. I o tym świadczy pewna postać biblijna, którą już od dawna Żeby powiedzieć dobrze, przeznaczyli na zniszczenie. Przeczytam wam teraz pierwszy list do Koryntian 15, 20, 22. Chrystus jednak naprawdę został wskrzeszony jako pierwszy z tych, którzy zasnęli snem śmierci. Bo skoro śmierć przyszła przez człowieka, to i zmartwychwstanie przyjdzie dzięki człowiekowi. Jak przez Adama wszyscy umierają, tak dzięki Chrystusowi wszyscy powrócą do życia. Tak, dobrze się domyślacie, chodzi o Adama. Moi drodzy, Adam zgrzeszył. Przez niego na ludzkość spadła śmierć. Z przyjściem i ofiarą Jezusa śmierć nie ma już wiecznych konsekwencji, dlatego że jest zmartwychwstanie. I to wszyscy się z tym, myślę, że zgadzamy. Ale moi drodzy, jeśli wszyscy umrą przez Adama, to dzięki Chrystusowi wszyscy powrócą do życia. A co na ten temat mówią Świadkowie Jehowy? Zaprezentuję wam teraz dwa screeny z głównej strony Świadków Jehowy. To fragmenty z takiego artykułu ze Strażnicy, którego tytuł brzmi Zmartwychwstanie, niezawodna nadzieja. W akapicie 14 czytamy o Adamie. Jest tutaj pytanie do tego 14 akapitu. Czy Adam zostanie wskrzeszony? Wyjaśnij to. I czytam, co Paweł miał na myśli, pisząc, że przez Adama wszyscy umierają. Chodziło mu o potomków Adama, którzy umierają, ponieważ odziedziczyli po nim grzech i niedoskonałość. On sam nie znajdzie się wśród tych, którzy powrócą do życia. Od razu stwierdzono, że nie znajdzie się. Okup Chrystusa go nie obejmuje, bo świadomie okazał Bogu nieposłuszeństwo jako człowiek doskonały. Czeka go taki sam los jak tych, których Syn Człowieczy uzna za kozy i którzy zostaną bezpowrotnie zgładzeni. Aha. To jest wyjaśnienie Strażnicy. A zobaczmy, co powie nam Biblia. Moi drodzy, apostoł Paweł mówi swoje, a Strażnica mówi swoje. Zatem według Strażnicy Adam nie ma już szansy nawet na wzbudzenie ze zmarłych. Bo jak to powiedzieli, świadomie okazał nieposłuszeństwo Bogu. A zatem jest gorszy od zbrodniarzy wojennych i tak dalej. Tylko halo, poczekajcie, bo moim zdaniem Adam nie był właśnie tym, który miał wiedzę, co jest dobre, a co złe. Czyż to nie właśnie on był bardzo nieświadomy tego, co robi i jaką karę za to poniesie? Powiem więcej, bo Adam żałował swego grzechu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Przyznał się przecież do błędu, nie kłamał, że tego nie zrobił z Ewą. Jego winą było przede wszystkim to, że zaniedbał rajski ogród. Bo moi drodzy, Jakie było zadanie Adama? On miał pielęgnować i dopatrywać ogrodu Eden. Czy dopatrywał go uważnie? Nie. Czy zadbał o niego odpowiednio? Nie. Dlaczego? Bo, moi drodzy, dopuścił do tego, by wszedł do niego szatan. To był błąd Adama. Niedbałość o swój dom. Moi drodzy, czy do naszego domu dzisiaj wchodzi szatan? Powiedzcie mi, czy my popełniamy grzechy? Czy my dopuszczamy się swego rodzaju buntu przeciwko Bogu? Wielokrotnie. Moi drodzy, gdyby nie to, Adam nigdy nie popełniłby grzechu. A zatem Adam i Ewa mierzyli się z wybitnym wrogiem. Pamiętajcie o tym. Manipulatorem znającym dobro i zło w przeciwieństwie do nich. Adam i Ewa byli na straconej pozycji od samego początku. A co robią świadkowie Jehowy? Ano zrównują Adama z szatanem. I już wydali na niego wyrok. Zagłada. No taki drugi szatan z niego wręcz, można powiedzieć. Moi drodzy, ja sam tak wierzyłem, mianowicie, że ofiara Jezusa nie obejmuje Adama. Ale, i tutaj jest ale, bo z chwilą ze zdjęcia okularów strażnicy zauważyłem, że taka wiara niesie za sobą dużo więcej złego niż dobrego, bo w mojej ocenie uwłacza samemu Chrystusowi. Czyni ofiarę Jezusa niekompletną, niewystarczającą, by wykupić i Adama. Cena, jaką ma być okup, to oczywiście równowartość tego, co mamy do wykupienia, tak? Skoro Jezus jest doskonałym Adamem, to oddaje swoje życie i za Adama. Ale mamy jeszcze jeden, dużo dobitniejszy dowód na to, że Adam nie jest postrzegany przez Boga, jak twierdzi to ciało kierownicze Świadków Jehowy, jako ten zbrodniarz, ten złoczyńca. Bo w księdze Izajasza 14:20 czytamy, za przekładem Nowego Świata cytuję oczywiście. Nie znajdziesz się z nimi w grobie, bo niszczyłeś swój własny kraj. Zabijałeś swój własny lud. Nigdy już nie będzie się wspominać potomków złoczyńców. Moi drodzy, z tego fragmentu najważniejszy jest pasus. Nigdy już nie będzie się wspominać potomków złoczyńców. Przypomnę wam tylko, że Jezus pochodził w prostej linii od Adama. Był jego prawowitym potomkiem.
Czy Jezus jest potomkiem złoczyńcy? Czy Jezus jest złoczyńcą? Czy o Jezusie się dzisiaj nie wspomina? Moi drodzy, dziś, gdy czytam Biblię bez doktryny narzuconej przez religię, widzę inną osobę Adama. Widzę tak naprawdę ofiarę swojej własnej, powiedzmy to szczerze, głupoty. Adam nie dokonał swojego grzechu z rozmysłem. Adam był bardzo nieświadomą istotą. Dlatego udało mu się niestety tego pierwszego grzechu dokonać. Patrząc na Adama, widzę kogoś, kto stracił wieczne życie w raju. Kogoś, kto przez swoją niewiedzę, nieuwagę, roztargnienie, jeden tak naprawdę, no nie chcę tutaj użyć jakiegoś słowa nieodpowiedniego, ale głupi błąd. Utracił wszystko, co dostał od Boga. Ale ja nie widzę w nim złoczyńcy, mordercy, bo moi drodzy, jeżeli zbrodniarze wojenni z rozmysłem zabijają setki, tysiące, miliony ludzi, to jak możemy powiedzieć, że człowiek, który w nieświadomy tak naprawdę w dużym stopniu sposób dopuścił się tego grzechu, nie zostanie wzbudzony? Gdyby Bóg Jehowa, Jahwe, uznał Adama za tak niegodziwego, nigdy nie dozwoliłby, żeby ktoś taki był przodkiem Jezusa. Ale zrobił to z powodu swego planu. Moi drodzy, poza tym warto powiedzieć, że Adam po odejściu z raju, po wygnaniu, żył jeszcze prawie 1000 lat. Czy to nie była wystarczająca kara dla niego? Moi drodzy, sąd Świadków Jehowy moim zdaniem jest gorszy od kary, jaką wyznaczył Adamowi sam Bóg. W 15 akapicie tego artykułu, który chwilę temu cytowałem, Świadkowie Jehowy stawiają równie ciekawe pytanie. Kto wchodzi w skład wszystkich? Moi drodzy, i teraz troszeczkę z ironią powiem tak. Słownik Świadków Jehowy, <laughs> czyli strażnica, podaje definicję tego słowa. Przeczytam wam teraz 15 pytanie do 15 akapitu. Kto zalicza się do wszystkich, którzy powrócą do życia? I teraz akapit. Poza tym Paweł zaznaczył, że dzięki Chrystusowi wszyscy powrócą do życia. Napisał to w liście do chrześcijan namaszczonych Duchem Świętym, którzy mieli być wskrzeszeni do życia w niebie. Chrześcijanie ci zostali uświęceni jako uczniowie Chrystusa Jezusa, powołani na świętych. Paweł wspomniał też, że niektórzy z nich zasnęli snem śmierci, a żyli w jedności z Chrystusem. W innym natchnionym liście napisał, że ci, którzy jednoczą się z Jezusem w śmierci podobnej do Jego śmierci, zjednoczą się z Nim w zmartwychwstaniu podobnym do Jego zmartwychwstania. Jezus został wskrzeszony jako osoba duchowa i poszedł do nieba. Tak też będzie ze wszystkimi, którzy są w jedności z Chrystusem, czyli z namaszczonymi duchem chrześcijanami. Aha, okej, w ten sposób.
Moi drodzy, przypomnę tylko, że według Świadków Jehowy bezpośrednią możliwość skorzystania z ofiary okupu Jezusa mają wyłącznie wybrani, czyli 144 tysiące wybranych do współkrólowania z Jezusem w tysiącleciu. Reszta osób w jakiś sposób czerpią wyłącznie korzyści z ofiary okupu. Przypominam, że według Świadków Jehowy Stary Testament został napisany dla Żydów. Nowy Testament jest bezpośrednim listem dla namaszczonych duchem 144 tysięcy. A dla reszty co? Powiem tylko tak, jak powiedział to Szymon Matusiak. No, że dla reszty Świadków Jehowy to już chyba tylko strażnica. Moi drodzy, wszyscy to wszyscy, a nie 144 tysiące czy wybrani przez ciało kierownicze godni tego miana. I to na tyle, co chciałem dzisiaj wam powiedzieć. Mam nadzieję, że postać Adama, nie tylko postać Adama, ale też każda osoba, która do tej pory została przez Świadków Jehowy osądzona w ten sposób, będzie dla was jakimś takim przykładem godnym przejrzenia jeszcze raz jego historii. Bo pamiętajcie, przekład przekładowi nierówny. Badanie przekładów służy nam po to, żebyśmy mogli dostrzec prawdę, która w tych przekładach została zawarta, a która może przez doktrynalne naleciałości danej religii została w jakiś sposób zatarta lub zatajona. Moi drodzy, pamiętajcie, że nikt z ludzi nie ma prawa osądzić nas za życia. To Bóg będzie sądzić, nie ciało kierownicze Świadków Jehowy. To, że jesteście wykluczeni albo że zostaniecie wykluczeni, nie znaczy, że zostaniecie odtrąceni przez Boga. I to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.